Dzisiaj wszedł sobie patchik dziesięcioletni. Z tej okazji dodali kapsułeczkę. dziesięć lat Counter Strike'a Go. Nowe mapy jakieś. Coina na dziesięciolecie C S A, którego dostanie się, jak wbije się level w grze. I można inspektować itemy w skrzynkach. Tak jak jest ten markecik tam w gierce dodali, żeby te skrzynki się pokazują, to możesz inspektować je. Anubis, Breach, Tuscan, do Rankeda, Casuala i Deathmatcha. Jakieś mapki do Wingmana, Primetime, Blagaj. Nie wiem jeszcze, jak wyglądają, się zobaczy. Climb, Cred, Hive, Iris schodzą. Najbardziej mnie boli ten Hive, bo fajna była mapka do Wingmana. Przejdźmy teraz do gierki. Dziesięciolecie Counter Strike'a. Ulala, ile naklejeczek. Zobaczmy od pierwszej. Agent Select. A, już widzę, co jest. Takie strzałki dodali, fajnie. To jest dobre. Ten Agent Select fajna naklejka. Mortal Kombat Vibe. Lubię, lubię. Arms Race. Nawet, nawet. Zobaczmy dalej. B-Day. No, fajna, fajna. Baby Cerberus. E, dziwny vibe z tego czuję, ale fajne będzie na tego Galila nakleić, to na pewno. Baby Fire Serpent. No to gorsze od tamtego zdecydowanie. Tak na moje oczywiście. Baby Howl. No dobra, to jest dobre, to jest dobre. Baby Lore. Nie, ten Baby Howl zdecydowanie lepszy. Baby Medusa. E, ujdzie na jakichś niebieskich skinach. Beaky Decade. Kurczaczki w, w bałakławach, balaklawach. Dziesięciolecie Counter Strike'a, trójkątny kształt. Przystępna, przystępna. Buff. No to jest ten gościu w menu, co jest na tym update'cie od skrzynki. Co go dodali na początku. Arms Deal Update. No fajnie wygląda, fajnie. C S on the go. Tu z tym Switchem, Steam Deckiem. Fajne, fajne. Call your flashes. O! Taka nieoczywista naklejka, ale fajna. Zobaczmy, co jest dalej. Chicken Whisperer. Mm, nie w moim stylu, ale widzę, dlaczego się może podobać. Choose wisely. Okej, ale nie ma na co tu nakleić w sumie. Clicking Heads.
Eee, nawet może kto lubi. Kokoko. No to fajne, fajne. Tylko znowu, kto to ci na broń naklei? Fajny design, ale no. To jest tylko tak dla ozdoby. Kurs Penmanship. O nie! O nie, ja widzę tę cenzurę tutaj. Stary kontrakt vibe. Dragon Skip. No to fajne, kobla niech wrócą może. Dragon Tail. Fajny, fajny. Dreams and Mimics. Uuu. Fajny. Endless Cycle. Mm. Exo Jumper. Fajne, fajny Danger Zone. Free Range. Mogliby ten update ulepszyć w końcu, znaczy ten tutorial, bo on jest taki ok, ale go. Hmm, zwykłe. Good Sports. Od biedy może być. Good versus Evil. Nie, nie, cienkie, cienkie. Green's Problem. <laughs> No i co jest problem zielonego? Laser Beam. Negevik, no to na Negewa tego teren, ten taki niebieski będzie fajny. Monster. Mm. Wzorowane na tym overpassie B, ale dziwne takie. Może na jakiś suwenir z overpassa się nada. Noble Steed. O, na glitch na tym, na Pigeonie, jak się dało kiedyś jeździć. Not for resale. O nie. Chicken. Press start. No to też do tych starych mortali nawiązanko. Rushmore. O, to jest fajne. Jeszcze ma taki efekt dziwny. Save me. No to by było dobre, jakby za W P biegł. Ale też może być. Shifty Tactics. Uuu. Lubię ten vibe. Ma to naklejkę coś sobie. This is fine. <laughs> Jak go przywiązali. T V on Mirage. O nie. Zeus. Ej, to jest ładne. To jest ładne. Ace Clutch Co. Ładne, ładne, nie powiem. Blue Gem. Ten glitterek trochę mało tych szardzików dali, ale nawet, nawet. Cobble. Mm, taka sobie. Conspiracy Club. <laughs> Source dwa Club. Source dwa na pewno kiedyś wyjdzie, tak było. Defuse It. Trochę te holo jest słabe na tym, ale ogólnie cacy naklejka. Get Smoked. To holo chyba w oczach tylko jest. A nie, jeszcze w tle. No nawet, nawet. Go Boom. Fajne. Kawaii City. Nie, a bo to jest holo, dobra. Tu holo też, ale tych holo aż tak tu nie widać na tych naklejkach. Leaving the Station. O, to jest ładne. Pain Train. <laughs> Vertigo's Hero. Uuu. Ojeju. Ale ładne. Zeusception. O, to też dobre, świetne. Dajcie skina na Zeusa. To nakleję. Approaching Site. Go, go, go. Jojo. Dust Football Association. Ładna naklejeczka. In the Fire. Do Olofmeistera nawiązanka. Overpass Diorama. A to ten koleś, co robi te mapki, to fajne jest. Pure Malt. Uuu. A tego moto dobrze widać. Romanow's Fire. Tutaj folia taka nie oddaje, ale dobra jest nakleja. Showdown. Uuu. To jest ładne. Na lorkę jakąś nakleić. ten years. Uhuhu. To jest ładne, ale pewnie tanie. Co to jest za jakoś lenticular? Zobaczmy. Aha, bo się napis rusza. To i fajne to jest. D J Safecracker. Freeze. Co tu się dzieje? A tu się teraz wokół dzieje, rusza. I fajne to jest, podoba mi się. Global T V. Ej, ładne to jest. Go T V. Magic Rush Ball. <laughs> No i na B raszujemy, wiadomo. Skin Lover. Średnie takie. I T V Installation. Uuu, dobra. Trzeba otworzyć jedną taką skrzyneczkę. Chciałbym jakieś holo. Nie wiem, zobaczymy, co się wykula. Dobra, leci, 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 leci.
Endless Cycle. Hmm. Nie za bardzo mi się podoba. Ale fajnie, że są te naklejki. Okej, teraz przechodzimy do mapek. Dobra, tutaj mamy Anubiska. Tutaj jest Bombsite B. Wiadomo. Tu raczej się nic nie zmieniło, jest tak jak wcześniej kiedyś było na operacjach. To są ruiny. Tu jest mid ten dziwny, jest nadal tak samo. Jest A tym bombsite'em kołowym, to jest fajny pomysł. Tu mamy to zejście boczne. Tu jest to miejsce rzeka. Tu jest ten drugi mid. I tak prezentuje się Anubis w skrócie. Tu mamy tą mapkę The Breach. A, to jest ta z zjeżdżalnią śmieszną. Tutaj mamy przejścia jakieś, kalendarz. W sumie nie grałem tak dużo tej mapy. Z raz czy dwa. Tu jest chyba mid. Tu jest ta serwerownia z B, to pamiętam. Jak się tam na górę wchodzi? Może z tej strony? Nie. Chciałem jeszcze wejść na tę zjeżdżalnię, a nie wiem, gdzie to jest. O. A, już nie działa to, no cóż. A tak prezentuje się mapka Breach. Jeszcze został najlepszy, czyli Tuscan. Okej, znajdujemy się na Tuskanie. W ogóle ta mapa jest tak świetnie zoptymalizowana. Na moim dziadowskim komputerze ponad sto F P S ów, tak, a tak gra wygląda. <laughs> Nie. Dobra. Znajdujemy się na Tuskanie. Mapka, która od wielu, wielu lat jest robiona. Wreszcie się pokazała. Tutaj mamy respa Tero. Idziemy w tę stronę. Tu mamy zejście na prawo. Tu są to takie podziemne przejścia. Tu jest jedno wejście na B. Tu jest drugie. Tak prezentuje się bombsite B. To jest bombsite B. Wygląda troszkę znajomo, jak kojarzy ktoś Valoranta. Tu jest bombsite B, tu są tunele. Tu jest resp C T. A to bombsite A. I tu jest taki pseudo-mid, ale tu się za dużo akcji tak też nie dzieje, jak nie ma ten. Jak pros nie grałem tu. Tu więcej się dzieje niż tutaj. Dobra. To wszystkie mapki, a jeszcze zapomniałem powiedzieć, że y, kurczaki mają czapeczki dziesięcioletnie, więc